No chłopaki, udało się. Udało się, musimy to uczcić. No chłopaki, udało się. Udało się, musimy to uczcić. O, Janek, Robert wprawdzie tylko kibicował, ale
Trzymałem mocno kciuki, taki byłem spięty, że aż cały czerwony.
to dlatego dostałeś największego kielicha. No zresztą nie oblewamy byle czym, popatrzcie. O, Vistula, o tym zaraz opowiem, ale najpierw to tutaj to za zwycięstwo.
Tak, za powodzenie akcji.
Za zwycięstwo. No. O, poczekajcie. Mam to zapomniałem.
Szlachetny trunek.
No Vistula, wiesz, kosi muci i chłopa przewróci.
Ojej.
I rzeczywiście pamiętam na drugi dzień głowa bolała, acetylenem się odbijało.
Niesamowicie.
Nawet w Zmiennikach sobie, to nie bez przesady, w serialu Zmiennicy był taki odcinek chyba jak na grzyby jechali.
Był.
Był i mu się oddech zapalił.
Ciekawe, ile taki Ursus wyciąga na godzinę, no?
<coughs> Według instrukcji 30 na godzinę, ale z żukiem na holu to 15. Panie prezesie, no za 2 godziny będziemy już tuż, tuż przed Warszawą.
No bo to masz takie wrażenie rano, jak wstajesz, że oczywiście, że <laughs> acetylen ci się z nosa wydziela, no.
Za chwilę się zapalisz.
I wiesz, stąd powiedzenie, kogoś muci i chłopa przewróci. Także był jeszcze Bałtyk, a te inne były już takie troszeczkę lepsze, prawdę mówiąc. Z tego, co zapamiętałem, to te dwa gatunki były tak typowo na karbidzie pędzone. I popatrz, że to jest takie przyzwolenie ogólne na chemiczny produkt, na sprzedawanie.
Na chemiczny.
No. A jeszcze przy okazji trochę alkoholu, ale trochę dygresji powiem. Dzwonili ostatnio, często dzwonią tam różni agitatorzy i dzwonili do mnie, zapraszali mnie na zebranie takie, sprzedali filtry do wody, sprzedają. Jakieś tam super, super, hiper filtry do wody. Więc wie panie, moim zdaniem to woda powinna być trochę brudna, bo to mówię, to tak jakby dziecko w sterylnym warunkach chować.
Tak.
A ta, tłumaczy mi kobieta, proszę pana, no tak, ale wie pan, nawozy, środki ochrony roślin, jakieś tam herbicydy, to wszystko, te związki chemiczne przedostają się do wody i pan to pije później, trzeba przefiltrować. Ja mówię, dobrze, jeżeli te filtry oczyszczają związki chemiczne, to ja przyjdę na zebranie, mówię, ale wezmę flaszkę. Przepuścimy przez filtr i zobaczymy, czy będzie alkohol, czy nie.
I zobaczymy, czy nie będzie miała alkoholu, czy nie.
Zamknęła się baba, rozumiesz? Mówię, jeżeli to on filtruje związek chemiczny C2H5OH, to ja kupuję.
Nie.
No, no i to najlepszy przykład, że to ściema z filtrami.
Tak.
A ja już poważnie mówiąc, myślę, że trochę brudu jest potrzeba jednak. To tak jak z brudnymi rękoma, bo jak będziesz sterylny, to zachorujesz.
Taka natura.
Natura.
A to nie jest Polmos Białystok? Co to jest?
Wiesz, ja już tak powiem, po dwóch kieliszkach to już nie widzę liter.
Ale ja myślę, że po czwartym to wzrok przywraca.
<laughs> No, na dobrą sprawę zresztą my już wszystko widzieliśmy.
<laughs>
<laughs>
Tak.
Dobra, dziękuję panowie za pomoc.
Dobra, na pole, nikt za nas tego nie zrobi.
Dziękujemy również.
Trzeba się brać.
Do roboty.